Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej, briefingu prasowym Polskiego Stronnictwa Ludowego tutaj w Włoszczowie. Szanowni Państwo, jesteśmy na dwa tygodnie przed wyborami parlamentarnymi. To dwudziestego piątego zadecydujemy, kto przez następne lata będzie rządził Polską. My, Szanowni Państwo, jako mam takie upoważnienie jako wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego w Kielcach, jako szef struktur powiatowych tutaj w Włoszczowie, pragnę gorąco zaapelować do wszystkich mieszkańców powiatu włoszczowskiego, ziemi świętokrzyskiej, aby oddali głos na listę numer pięć, na listę Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dlaczego? Przede wszystkim, proszę Państwa, to są ludzie sprawdzeni. To trzydzieści dwie osoby, znakomite osoby, które poprzez swoją pracę, poprzez swoją pracę zawodową, społeczną udowadniają każdego dnia, że można wiele zrealizować. My, Szanowni Państwo, jako Polskie Stronnictwo Ludowe nie przywozimy kandydatów z Polski. My mamy swoich lokalnych kandydatów, tych, którzy w małych ojczyznach sprawdzili się i takimi kandydatami są yy, kandydaci z Polskiego Stronnictwa Ludowego, również z regionu włoszczowskiego. Szanowni Państwo, dzisiaj można było wiele obiecać Polakom, wiele można było zadeklarować. Przede wszystkim, żeby komuś dać, trzeba komuś zabrać. My nie obiecujemy, nie chcemy składać pustych obietnic, które nie mają poparcia w budżecie. Dzisiaj widzimy, wypowiadają się ekonomiści, wypowiadają się specjaliści, socjologowie, politolodzy. Czym będzie groziło zrealizowanie wszelkich obietnic różnych partii politycznych. My, proszę Państwa, zaufaliście nam w listopadzie dwa tysiące czternastego roku w wyborach samorządowych. Także tutaj również w Włoszczowie, za co gorąco dziękujemy. To ogromny mandat zaufania, ale tak naprawdę, czy te wybory żeśmy wygrali w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, dopiero pokaże rok dwa tysiące osiemnasty. Przede wszystkim, tak jak apelowałem w kampanii wyborczej w wyborach samorządowych, odbudujmy zaufanie mieszkańców Włoszczowy, mieszkańców naszego powiatu i staramy się to czynić. Odbudujmy, odbudujmy zaufanie wśród radnych, wśród przedsiębiorców, wśród mieszkańców, wśród, wśród różnych grup społecznych, żeby tu mogli e, pracować, żeby tu mogli odpoczywać, żeby tu mogli wracać. Dzisiaj, proszę Państwa, częste ataki na Polskie Stronnictwo Ludowe, które obserwujemy, w tym również władze województwa, powiem szczerze, nie są poparte w cyfrach. Dzisiaj widzimy, jak nasz region, jak województwo świętokrzyskie rozwija się dynamicznie. Czego przykładem jest droga siedemset osiemdziesiąt sześć, czego są kilometry, setki, setki kilometrów dróg, które y, województwo świętokrzyskie zostało wyposażone. Czasami nam się mówi, że naj, najbardziej zapuszczone, najbardziej biedne, ale tak naprawdę musimy sobie powiedzieć, w jakim stanie jako Polskie Stronnictwo Ludowe obejmowaliśmy województwo świętokrzyskie, jaki to był region zubożały. To samo widzimy we Włoszczowie. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy szerokie plany horyzontalne na tą kadencję. Mamy pomysły, ale prosimy o jedno. Prosimy o konk- do konkurencji politycznej, aby nam w tym nie przeszkadzali. Niemniej jednak, proszę Państwa, spotykaliśmy się dzisiaj, aby zarekomendować, żeby wesprzeć naszych kandydatów z powiatu włoszczowskiego. Z wielką przyjemnością pragnę Państwu przedstawić wszystkim chyba znaną nam postać w powiecie włoszczowskim, koleżankę Jolę Tyjas, startującą z Polskiego Stronnictwa Ludowego z listy numer pięć, pozycja numer piętnaście. Szanowni Państwo, ta osoba poprzez swoją pracę społeczną, poprzez swoją pracę zawodową każdego dnia udowadnia, że można, że można wiele zrobić. Zna przede wszystkim problemy Szarych ludzi. Działa w stowarzyszeniach, yy, działa w organizacjach pozarządowych, a to najlepszy dowód na to, że zna problemy i myślę, że jako parlamentarzystka doskonale w tej formie się sprawdzi. Po mojej lewej stronie jest Leopold Kwapisz, yy, mieszkaniec Krasocina, gminy, gminy Krasocin, lista numer pięć, pozycja numer trzydzieści. Również, proszę Państwa, poprzez swoją pracę, zaangażowanie, determinację każdego dnia udowadnia, że można. Jest przedsiębiorcą, yy, wspiera naszą gospodarkę, ale proszę Państwa, również to ogromny społecznik. Orkiestra Dęta w Krasocinie, znana w całej Polsce, każdego roku udowadnia również, że jest tą jedną z najlepszych. Ale proszę Państwa, nie byłoby tak, gdyby zaangażowanie, czas, praca, poświęcenie i również pieniądze tego znakomitego człowieka, który również na bieżąco spotyka się z problemami naszych mieszkańców. Jest z nami, proszę Państwa, kandydat na senatora Polskiego Stronnictwa Ludowego z naszego okręgu, kolega Grzegorz Gałuszka, doktor nauk medycznych, obecnie dyrektor szpitala w Busku Zdroju. Również, proszę Państwa, udowodnił, że ten szpital był w formie bardzo nieciekawej. Udowodnił poprzez swoją pracę, zaangażowanie, że jednak można, że można osiągać również i w służbie zdrowia również, również sukcesy. Poza tym samorządowiec, społecznik, radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, doktor nauk medycznych, dziekan uczelni wyższej w Kielcach. Myślę, że przybliży swoją sylwetkę bliżej. Proszę Państwa, tyle moje, z mojej strony. I jeszcze raz gorąco apeluję do mieszkańców naszego powiatu województwa świętokrzyskiego. Zagłosujcie na osoby sprawdzone, na osoby, które swoją pracą zawodową, społeczną udowodniły to, że znają problemy, znają problemy mieszkańców, ale również sprawdzą się, aby te problemy, tym problemom zaradzić jako parlamentarzyści i gorąco o to apeluję. Apeluję również o, do konkurencji politycznej, aby te ostatnie dni były normalną kampanią, aby te plakaty, te banery, które e, często wywieszamy sobie nawzajem, nie przeszkadzajmy sobie nawzajem, nie zrywajmy, nie niszczmy, bo to są również pieniądze wydane przez komitety. Szanujmy się nawzajem, bo proszę Państwa, wzajemny szacunek powinien być nadrzędną formą, które prowadzi do sukcesu również tych naszych małych ojczyzn, a to powinniśmy przenosić na grunt naszego parlamentu, Sejmu i Senatu. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, Pani Jola.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, od siedemnastu lat jako nauczyciel wychowania fizycznego pracuję z dziećmi, z młodzieżą, pracowałam i z, pełną, z pełnym zaangażowaniem i z pełną troską dbałam o ich rozwój, jak również edukację. Od ośmiu lat pełnię funkcję dyrektora Powiatowego Centrum Kulturalno-Rekreacyjnego we Włoszczowie. Upowszechniam kulturę, kulturę fizyczną, tradycję ludową, sport i rekreację w powiecie włoszczowskim. Jako przedstawiciel Stowarzyszenia Włoszczowa na Obcasach jak również Klubu Sportowego Hetman Włoszczowa, czy też Stowarzyszenia Podaj Rękę, czy w końcu Ludowych Zespołów Sportowych, dbam o rozwój społeczny mieszkańców naszego powiatu. Szanowni Państwo, w każdym z tych aspektów, o którym teraz powiedziałam, zarówno w moim życiu społecznym, jak i w pracy zawodowej, to właśnie człowiek jest dla mnie najważniejszy. Człowiek jako jednostka nadrzędna, jego problemy, jego życie, jak również jego pasja i jego zainteresowanie. Szanowni Państwo, jako kandydatka Polskiego Stronnictwa Ludowego, jako kandydatka do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej deklaruję w tym momencie, że z Wami i dla Was zawsze będę pracować. Będę pracować tak jak do tej pory, będę pracować tak jak mnie znacie z mojego zaangażowania, z pracy zawodowej i społecznej. Będę pracować z pełną determinacją, z pełną pasją po to, aby wspólnie budować naszą małą ojczyznę, aby wspólnie budować naszą gminę, nasz powiat, jak również nasze województwo. Proszę Państwa, już dwudziestego piątego października, dzięki Waszym głosom, dzięki Waszemu poparciu, możemy po raz pierwszy w historii naszej gminy, naszego miasteczka, naszego powiatu, wspólnie tutaj wybrać reprezentantkę do Sejmu. Lista numer pięć, moje miejsce piętnaście. Bardzo proszę o głosy i o zaufanie.
Dziękuję bardzo.
Jak już tutaj wspomniał pan burmistrz, moja praca społeczna w dziedzinie kultury i sportu pochłania mi wiele czasu, jak i środków finansowych, ponieważ orkiestra, Młodzieżowa Orkiestra Dęta w Krasocinie, której jestem kierownikiem, jak i muzykiem, jest wspierana finansowo przeze mnie, jak również klub sportowy Bukowia Bukowa, który jestem prezesem, który również wspieram, jak tylko jestem w stanie podołać swoim finansom i możliwościom. Ta praca, którą wykonuję dla, na rzecz społeczeństwa, właściwie dzieci i młodzieży, przyczynia się do hamowania rozwoju patologii w naszym regionie i jednocześnie sprawia, że nasz, nasza miejscowość, nasz, nasz powiat jest promowany nie tylko w kraju, ale i za granicą, ponieważ poziom orkiestry, Młodzieżowej Orkiestry Dętej w Krasocinie to już nie poziom e- europejski, ale po, mogę powiedzieć, że nawet y, poziom światowy i nie wstydzimy się tego, promując rzeczywiście nasz region. Najważniejszą rzeczą jest też w mojej działalności pozaspołecznej, czyli zawodowej, jest to, że jestem przedsiębiorcą zatrudniającym kilkadziesiąt osób z, tego, z naszego terenu.
Stabilność rodziny polega na tym, żeby co najmniej jedna osoba w domu, a szczególnie ojciec, który jest głową rodziny, miał zajęcie i przynosił tej rodzinie byt. Najbardziej stabilną formą tego jest, jeżeli ma zapewnienie stałej pracy, bezpiecznej pracy, dobrze płatnej. O to od lat dbam i z tego po prostu jestem bardzo dumny, że mogę wspierać nie tylko społecznie młodzież, społeczeństwo, ale szczególnie rodzinę. Bardzo proszę o głos dwudziestego piątego października. Udowadniać więcej nie muszę. Na pewno postaram się wykorzystać bardziej moje możliwości, jeśli zostanę posłem Rzeczypospolitej. Mam duży potencjał, jeszcze na wiele siły, także na pewno Państwa nie zawiodę. Dziękuję.
Grzegorz Gałuszka, kandydat na senatora.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, to co kochamy, to zawsze nosimy w sercu. Ja w sercu noszę Świętokrzyskie. Tu się urodziłem, tu wychowałem i tu pracuję. Pracuję dla dobra tego drugiego człowieka, którego szanuję ponad wszystko. Pełnię funkcję dyrektora Szpitala Powiatowego w Busku-Zdroju. Jestem także dziekanem Kolegium Medycznego Wyższej Szkoły Ekonomii, Prawa i Nauk Medycznych w Kielcach. Ale dzięki właśnie Państwa głosom, dzięki tego, temu zaufaniu, który, które obdarzyliście mnie w dwa tysiące czternastym roku, zostałem radnym wojewódzkim. To już druga kadencja, kiedy mogę wraz z kolegami radnymi pomagać, realizując te przedsięwzięcia, które przekładają się na rozwój naszego województwa i te przedsięwzięcia, które pomagają normalnie funkcjonować jak na najwyższym poziomie temu naszemu człowiekowi, który mieszka w tych naszych małych ojczyznach. Szanowni Państwo, nie dajmy się zwieść obietnicom. Jedni obiecują, obietnic nie spełniają. My swoją postawą, tak jak i tu kandydaci moi przedmówcy, swoją postawą pokazują, że składane deklaracje i z tych składanych deklaracji się wywiązują. My, działając na rzecz drugiego człowieka, pokazujemy, że chcieć to móc i te efekty naszej pracy są bardzo widoczne i są bardzo efektywne. Dzisiaj Senat stanowi przeciwwagę dla Sejmu. Dzisiaj w Senacie senatorowie patrzą na te problemy bardzo szeroko, wieloaspektowo. Analizując ustawy, które są składane do Senatu celem opinii, powodują, że posłowie przyglądają się problemom, a także tym problemom tych zwykłych ludzi bardzo, bardzo uważnie. Dzisiaj, szanowni państwo, stajemy przed bardzo ważnym wyborem. Tak jak będzie się przedstawiała strona polityczna, to tak będzie funkcjonowało nasze państwo. Dzisiaj nie możemy stawiać na tych ludzi, których nie znamy. Dzisiaj nie możemy stawiać na tych ludzi, do których nie mamy zaufania, a że tylko znajdują się na pierwszych miejscach list partii politycznych, a przyjechali do nas z innych województw, z mazowieckiego, z małopolskiego, czy też z dolnośląskiego. Stawiajmy na swoich, bo do swoich łatwiej się zwrócić o pomoc. Dzisiaj jesteśmy w pięknym miejscu. To ziemia włoszczowska. To bardzo dobra ziemia, po której widać możliwości i możliwości rozwoju. To także przykład rozwoju naszego świętokrzyskiego. Dzisiaj mówimy o pewnych aspektach, gdzie stymulacja tych aspektów spowoduje możliwości dalszego, efektywnego działania na rzecz społeczeństwa. Przede wszystkim praca, ale to nie tylko znalezienie zatrudnienia. Mamy jeden z niższych w Polsce wskaźników bezrobocia, ale nie sztuką jest znalezienie pracy, sztuką jest przede wszystkim utrzymanie tego zatrudnienia, a i także uzyskania awansu. Zdrowie, bardzo ważny element naszego funkcjonowania. Zdrowie, czyli jak ten najcenniejszy skarb, o który powinniśmy dbać i przede wszystkim powinniśmy realizować te działania w celu podniesienia bezpieczeństwa zdrowotnego naszego społeczeństwa. Rodzina, nic innego jak posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego i dzięki nim ta ustawa zwiększająca do pięćdziesięciu dwóch tygodni urlop macierzyński daje możliwości wzrostu demograficznego i coraz więcej osób młodych decyduje się na dzieci. W tą stronę musimy iść, w tą stronę musimy podążać. Liczę na mądrość naszego społeczeństwa. Proszę o ten mandat zaufania. Nie zawiedziemy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie starosto.
Ja pragnąłbym zaapelować do mieszkańców naszego powiatu przede wszystkim o to, aby wzięli udział w wyborach, bo biorąc udział w wyborach mamy bezpośredni wpływ na losy naszego kraju. I zachęcam do głosowania na ludzi stąd, na ludzi znanych, sprawdzonych, oddanych, ludzi, którym sprawy naszego społeczeństwa, te codzienne i ich problemy są bardzo bliskie, a takimi ludźmi są właśnie kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dlatego zachęcam do głosowania na naszą listę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania państwo może macie?
Ja mam pytanie do pana burmistrza. Dlaczego pan nie startuje jako wiceprzewodniczący na posła albo senatora?
Szanowni Państwo, nie ukrywam, że taką propozycję otrzymałem od władz wojewódzkich, zarządu wojewódzkiego, jak również władz centralnych. No niemniej jednak, mnie mieszkańcy zaufali w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, powierzając mi mandat burmistrza gminy Włoszczowa. I dzisiaj, proszę Państwa, nie chciał, nie chciałem zawieść ich e, oczekiwań, ich e, głosu, który na mnie oddali, bo mówiąc krótko, zostając burmistrzem, a później kandydując na posła i ucieczka do Warszawy, proszę Państwa, to byłoby odebrane jako ucieczka od problemów, a ja, proszę Państwa, jestem po to, żeby te problemy rozwiązywać. Rozwiązywać i starać się Łączyć, bo to co powiedziałem, starajmy się łączyć w Włoszczowie, a nie dzielić, a na pewno naszym mieszkańcom będzie się żyło lepiej. Dlatego taka moja decyzja i chcę przez te najbliższe lata, a czy będzie, był to dobry wybór w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, to tak jak wspomniałem wcześniej, dwa tysiące osiemnastego roku mieszkańcy nas weryfikują i ocenią. Dziękuję.
A są równie dobrzy kandydaci.
A są również dobrzy kandydaci.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.